Siema, elóweczka, ziomeczki. Jestem Spocuch i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Oczywiście kto jest nowy, to łapka w górę, subskrypcja, udostępniajcie i pamiętajcie, że na 10 subów robię specjal, bo jeden z was to zaproponował. I możecie wybrać, czy mam robić specjal na dworze, czy mam robić specjal przed telefonem. Możecie wybrać, pisząc tam w komentarzu. No. I startujemy z nową serią, czyli czysty survival na Minecrafcie. A tych to będę gnębił ciągle. Będę ich gnębił. Ty, czemu ja nie mogę ich uderzyć? O, już mogę uderzyć go, dobra. Będziecie gnębieni! Gnębieni! Ja no żartowałem, nie lubię przemocy. Jest ze mną dzisiaj Mateusz. Siema. No i ten. I zrobimy sobie taki czysty survival w końcu. Nie bij mnie, Mateusz. Nie możesz mnie bić, Mateusz. Mateusz, zły Mateusz. Dobra. To idziemy teraz po drewno. Idziemy ściąć trochę drewna. Bo jak survival, to survival, nie? Ale myślę tak sobie, że odłączymy się od tej wioski. No, chodź Mateusz, odłączamy się. Bo survival to survival. Idziemy tam w głąb do lasu. No. Dzisiaj postaramy się zbudować dom i w ogóle, no. Coś takiego będzie. Dom i w ogóle zbudujemy coś tegoś. No. I będzie fajnie. Dobra. To ten. No, ścinam sobie drzewo. Jeśli ktoś by nie wiedział, no to Kruszwilowi w końcu zbanowali ten kanał. A ja tylko na to czekałem. Zły Kruszwil, zły Marek. Został poskromiony przez ministerstwo czegoś tam. Ktoś tam gadał, tłumaczył mi, ale nie pamiętam. No bo gdzie dawać oceniać czyjąś pupę dziesięciolatkowi? No bądźmy poważni. Nawet ja jestem niepoważny i mi się to nie podoba. Dobra. Czyli mamy drewno. Czyli... Mateusz! Gdzie ty jesteś?
Mateusz nam uciekł. Chyba nie chce z nami współpracować. Normalnie nie chce Mateusz z nami współpracować, czajcie? Jaka baza? Dobra. W tym odcinku zbudujemy sobie najpierw bazę. Taką małą, bo małą, ale bazę. Dobra, deski mogę zrobić, więc robię deski. Teraz mogę zrobić sobie crafting, który oczywiście, że sobie zrobię. Ale... O, jest Mateusz, weź zetnij więcej drzewa. Nie, nie crafting! Więcej drzewa zetnij. Dobra, Mateusz tnie drzewo. I to jest czysty survival. Nie ma żadnych kodów ani nic. Dobra. Na razie taka baza na spółę z Mateuszem nam wystarczy. Jeśli wam się spodoba ta seria, no to piszcie w komentarzu. Podoba mi się, albo jak wam się nie podoba, no to... Albo nie, nie piszcie w komentarzu. Łapka w górę to podoba mi się, a łapka w dół to nie podoba mi się. I tak mówić szczerze. Jak wam się nie podoba, to ją zamknę. Jak wam się podoba, będę kontynuował. Po co ja się w ogóle wysilam? I tak mnie nikt nie lubi. Ja, ale ostatnio ktoś się odezwał. Propsy dla tych, co się odezwali. Szanuję. W końcu nie jest cicho. Ciekawe, kurde, ile ten film będzie miał minut. Pewnie z 25. Zanim ja go zrenderuję, to będzie masakra. Będę siedział więcej niż dinozaury na planecie. Dobra, nieważne. Tak więc. Dobra, Mateusz tam się już kopie w głąb. W sumie to jest dobrze obmyślane. Jak się kopie w głąb, to dobrze. To niech się kopie dalej w głąb. Mati. Jak to jest ten, Guzior, Mateusz Guzior, kurwa. Dobra, ale to jest ochrona przed zombiakami ogólnie. Jakby ktoś nie wiedział, nie? Mateusz, co ty zrobiłeś? Gdzie jest drabina? Mateusz, dawaj drabinę! Dawaj drabinę, dawaj drabinę, Mateusz. Mateusz, drabina. Mateusz, drabina. Nie ma drabiny, Mateusz. Kurde blade, dobra. A, i żeby ktoś nie pomyślał, że jesteśmy dziesięcioletnimi dziećmi, które grają w Minecrafta, bo tak naprawdę to ja mam 17 lat, a Mateusz ma 14, więc no. Jesteśmy dziesięcioletnimi dziećmi. Jesteśmy po prostu troszeczkę zacofani w rozwoju, ale to nic.
No. Ale ogólnie to specjal na 10 subów będzie, bo się prosiliście specjala, więc jak ktoś chce, mogę zrobić, nie ma problemu. Tylko czekałem po prostu na odzew. Jakby nikt się nie odezwał, no to nic bym nie robił. Proste. I mam kilka fajnych pomysłów na ten specjal, także jeszcze 2 suby i będzie. I dobra. Minuta ciszy. Żartowałem. Nie ma minuty ciszy. Zgubiłem oczywiście Mateusza. Mateusz jest jak takie klucze do BMW. On się wszędzie gubi. Wszędzie go gubię. Normalnie Mateusza wszędzie gubię. Mateusz gdzie jest? A, Mateusz w podziemiu. Siema, Mateusz. Pa, zamurujemy go. <laughs> Frajer. <laughs> Frajer. Mateusz zamurowany, dobra. Pomagać Mateuszowi czy nie? No i jeszcze napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Mateuszem. To też będą się takie pojawiać. Na przykład pogra ze mną, nie wiem, we Free Fire albo PUBG. Nie wiem. Jest bardzo dużo możliwości. O, wstałem. Dobra. I mogę jeszcze utworzyć grupę też, jakby ktoś chciał. Możliwość utworzenia grupy też jest. Tylko czekam na więcej odbiorców, tak na przykład jak będę miał, nie wiem ile będę miał subów. Tak ze 100 subów to utworzę grupę. Także no. 100 subów i nowa grupa będzie. A tak naprawdę kłamałem. Jesteśmy z Mateuszem 7-letnimi dziećmi, które maniaczą w Minecrafta i mama nam prawie zabrała konsolę, ale to nic. Bo kupiliśmy sobie nową, bo nas stać. Bo jesteśmy bogatsi od mamy. Pracujemy na YouTubie.
Mateusz, co ty tam kombinujesz? Znaczy w sumie lepiej tu się na razie bez picu schować. Mateusz dobrze myśli, bo przed zombiakami, bo noc będzie, nie? Także no, Mateusz dobrze kombinuje. Tylko że kurde, nie możemy się tu schować, bo film będzie trwał z 15 minut, więc ja stąd wychodzę. Mateusz niech se tam siedzi i buduje kampę. Ale w sumie to nie, to w sumie to jest niepotrzebne. Kurde, bez sensu zrobiłem to. Bo jak Mateusz robi kampę na dole, no w sumie bez sensu to wykombinowałem. Dobra, trudno. Trzeba zrobić jakąś drewnianą sikierę i pójść do Mateusza. W ogóle jeszcze dajcie mi znać, czy byście chcieli na przykład odcinki z newsów. Bo jeśli tak, to rozważę nad takimi. Pomyślimy. Wszystko jest do zrobienia. Jeszcze możecie też napisać, jaką tematykę lubicie. Może wprowadzę coś nowego na ten kanał. Mówiłem. Mam bardzo dużo pomysłów. Tak jak mówiłem w odcinku pierwszym. Jak ktoś pierwszego odcinka nie oglądał, no to polecam obejrzeć. Bo tam są wszystkie informacje. Dzisiaj nie będę za bardzo zgrywał debila, bo <laughs> dzisiaj nie chcę, ale dzisiaj będę sobie normalnie grał. W ogóle wiecie, skąd wyciągnąłem Mateusza? No bo idę sobie szambem, bo mnie policja goniła, nie? Policja mnie goniła normalnie za posiadanie, kurde, nielegalnego cukru w kostkach, nie? Gonili mnie normalnie. Idę sobie kanałami i się okazało, że tam Mateusz był. Normalnie wyciągnąłem Mateusza z kanałów i Mateusz był takim menelem, a teraz sobie normalnie u mnie zarabia złotówkę co miesiąc za nagrywanie ze mną filmów i montowanie ich, bo mam tylko złotówkę i jak dacie suby i lajki, no to będę miał więcej hajsu i będę mógł dać wypłatę Mateuszowi. No. I tyle w temacie. O, Mateusz zrobił drabinę w końcu. Jeszcze jakby była pochodnia, to bym się nie obraził.
Mateusz jest oczywiście głuchoniemy, czyli nie będzie nic do nas mówił. Mateusz nie lubi rozmawiać. Wyciągnięty z szamba. No przykre życie, no ale co ja zrobię? Przynajmniej mu je poprawiłem. Ty, Mateusz, a umiesz śpiewać jak Gusior? Tak jak Gusior. Mówiła mi mała Mati. Dawaj, śpiewaj. Aha, ty Ej, on jest niezniszczalny. Patrzcie, tak wygląda Heros, jakby ktoś nie widział Herosa. Widzicie? Jest niezniszczalny, patrzcie. Nie mogę go nawet niczym uderzyć. Co? Odłączyło mnie od jego serwera. No to trudno. Jak już mnie odłączyło, to nara. Do zobaczenia. Dawajcie suby. I widzimy się w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. Jeśli będziecie chcieli, łapki w górę. Jak będzie, dajmy pod tym filmem 10 łapek w górę, siadam i biorę się za kolejny odcinek z Minecrafta. A dziś Survivala. Takiego czystego, bez kodów, bez niczego. A dzisiaj kończę i będę nagrywał jeszcze jakąś grę, nie wiem. Farminga, a może nagram drugą część Fortnite'a Mobile. Zobaczę. Elo, Benz, nara.